Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na odcinek z krzyżówkami. Ciekawy num- ciekawe numerki zdrapek, bo mam tutaj zdrapki z numerem drugim oraz trzynastym. Także no takie fajne numerki. Zobaczymy, jak one tutaj wypadną. Zaczniemy sobie od y, dwójeczki. Także trzymajcie kciuki. No i zaczynamy. R i G. Dalej mamy B i Q. Q nie widzę. Y i D. O, jest Q. I C. I co tam dalej? Mamy W i E. W nie widzę. L i F. No to F nam tworzy chyba słówko. Nie, bo tutaj widziałam, że są dwie literki F, ale zabrakło O. Dalej. V i N, no to do bonusa brakuje tylko O. I ciekawe, czy będzie. X i S. Tu jeszcze X. S, S tutaj jest.
Dalej mamy M. Dalej K. Przedostatnia literka to P. No, chyba nic z tego nie będzie. Sprawdźmy. O, jest O. O. Jest O. No to fajnie. Obstawiam trzy euro, ale zobaczymy. Tutaj już nigdzie nic nie było. H nie było, T nie było, U, A, V było, ale nie było T. No dobra. No mamy sześć. Także odcinek nam się zwrócił tak czy inaczej. Zdrapka z numerem drugim. A jeszcze jedna przed nami. Jeśli ta druga będzie wygrana, no to będziemy na plusie. Także drapiemy teraz trzynastkę. Mamy D i P, U J. Ps, zepsuł mi się ten patyczek. A, całkiem mi się połamał. Dobra, chyba nic z tego nie będzie. Muszę zmienić drapaczek. Może tym coś wyskrobiemy. X i C. X. No tym też będzie ciężko. Kur. To zatrzymaliśmy się na X i C, no to chyba już wszystko zdrapane. I oraz Q. Q nie widzę. T i G.
Ups, sorki. S B. G było w gwiazdce, a nie widziałam. Dalej Z i F. L i E. E daje nadzieję, no bo E zawsze jest dużo tych literek E, zazwyczaj. Tutaj, o, tu nam się tworzy już pierwszy wyraz. Sobie zaznaczę. Dobra. Co tam dalej? Mamy N. P było. O. O, daje nam dwa kolejne wyrazy, jest wygrana tutaj i tutaj. I tutaj był trzeci. Hmm, także świetnie. Jest plusik. No, V i M. To było D i E. M, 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 M. Nie było A. V. Nie było R. H nie było. A nie było. Jeden, drugi, trzeci. Jest wygrana. Tak to wygląda. Czasami mniej znaczy więcej. Kupiłam tylko dwie zdrapki za trzy euro, czyli sześć euro wkład w odcinek, a w jednej było sześć, czyli zwrócił nam się już cały odcinek. W drugiej był zwrot trzy euro, więc trzy euro jestem na plusiku. Także no, dzisiaj udowodniłam kolejny raz, że mniej znaczy więcej. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki, komentarze oraz subskrypcje. A ja na dzisiaj żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego wieczorku, życzę Wam wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pa, pa!